Dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku programu Totalna Biologia w Praktyce. Dziś poruszymy temat, który dotyka nas wszystkich, często nieświadomie i przez wiele pokoleń. Porozmawiamy o tym, w jaki sposób przenosimy emocjonalne konflikty naszych przodków i jak możemy świadomie przerwać ten cykl, aby odzyskać wewnętrzną wolność i zdrowie. Czym są konflikty rodowe? Każda rodzina ma swoje historie. Czasem są to historie miłości, sukcesów i dumy, ale równie często trudnych wyborów, traum, sekretów i cierpienia. W totalnej biologii zakłada się, że emocjonalne konflikty nierozwiązane przez naszych przodków zapisują się w pamięci komórkowej, a nawet w naszej podświadomości. To mogą być doświadczenia takie jak nagłe utraty bliskich, dramatyczne rozstania, zdrady, niewyrażony żal, poczucie winy, konflikty dotyczące przetrwania, bieda, wojna, migracje. Choć nie byliśmy świadkami tych wydarzeń, nasz organizm i podświadomość dziedziczą ich emocjonalne konsekwencje. Dlatego często w naszym życiu powtarzają się scenariusze, które wydają się nie mieć logicznego wyjaśnienia, jakbyśmy odgrywali cudzą historię. Jaki jest mechanizm dziedziczenia konfliktów? Jak to się dzieje, że emocjonalne konflikty przechodzą przez pokolenia? Totalna biologia podkreśla, że w momencie intensywnego szoku emocjonalnego u przodka powstaje silny zapis w biologicznym systemie informacji. Jeśli ten konflikt nie zostanie rozwiązany, czy nie ma ujścia, nie jest uświadomiony ani przeżyty, pozostaje aktywny w polu rodu. Kolejne pokolenia, zwłaszcza dzieci i wnuki, mogą nieświadomie przejmować ten ładunek emocjonalny w postaci lojalności rodowej, mechanizmu psychologicznego, który mówi: jeśli ty cierpiałeś, ja także muszę cierpieć. Przykład. Osoba, której prababcia straciła dziecko, może przez całe życie nosić w sobie niewytłumaczalny lęk przed macierzyństwem. Ktoś z rodziny przeszedł dramatyczną utratę majątku, a współczesne pokolenia wciąż nie potrafią utrzymać finansowej stabilizacji. W rodzie były skrywane zdrady, a w kolejnych pokoleniach relacje partnerskie powtarzają ten sam wzorzec niewierności i poczucia winy. To tak, jakby życie wolało o, wołało o uleczenie dawnych ran. Jak rozpoznać, że niesiemy cudzy konflikt? Oto kilka sygnałów, które mogą wskazywać, że powtarzasz emocjonalne wzorce przodków. W twoim życiu cyklicznie pojawia się ten sam problem, mimo wielu prób zmiany. Czujesz ciężar emocji, które wydają się nie twoje, nieproporcjonalny lęk, wstyd lub smutek. Doświadczasz blokad w relacjach, zdrowiu lub finansach, które nie mają jasnego źródła w twojej biografii. Obserwujesz w rodzinie powtarzające się historie, choroby, rozwody, bankructwa, samotność. Masz poczucie, że żyjesz za kogoś, jakbyś odrabiał cudzą lekcję. To ważne. Świadomość jest pierwszym krokiem do uwolnienia. Jak przerwać cykl dziedziczonych konfliktów? Teraz przechodzimy do praktyki. Jak świadomie zakończyć te emocjonalne dziedziczenia. Pierwsze, uświadom sobie historię rodu. Porozmawiaj z rodziną, dowiedz się, co się wydarzyło w poprzednich pokoleniach. Zanotuj ważne wydarzenia, utraty, migracje, choroby, skandale, tajemnice. Zadaj sobie pytanie, jakie emocje mogły wtedy powstać i czy je powtarzam? Drugie to zidentyfikuj wzór, który cię ogranicza. Wybierz jedno powtarzające się doświadczenie. Spróbuj poczuć w ciele, jakie emocje są z nim związane. Lęk, żal, złość. Trzecie, okaż szacunek przodkom, oddzielając ich los od swojego. Możesz powiedzieć w sercu lub na głos: dziękuję wam za życie. Widzę wasze cierpienie. Z miłości oddaję wam wasze doświadczenia. Wybieram swoją drogę. To symboliczny akt szacunku i uwolnienia. Czwarte to pracuj z emocjami. Jeśli czujesz trudne emocje, pozwól sobie je przeżyć. Płacz, drżenie ciała, głęboki oddech. Możesz skorzystać ze wsparcia terapeuty, totalnej biologii lub z ustawień systemowych. Piąte to twórz nowe wzorce. Zapisz, jak chcesz żyć, co wybierasz w miejsce starego wzorca. Powtarzaj afirmacje, na przykład: z wdzięcznością zostawiam historię przodków tam, gdzie należy. Jestem wolna, by tworzyć własne szczęście.
A teraz przedstawię kilka takich ćwiczeń praktycznych, gdzie powinny pomóc pogłębić temat, pomóc w integracji emocji oraz wesprzeć proces uwalniania. Pierwsze ćwiczenie to drzewo rodowe z emocjonalnym lustrem. Ma na celu identyfikację powtarzających się wzorców emocjonalnych i życiowych. Na dużym arkuszu papieru narysuj drzewo genealogiczne. Minimum trzy pokolenia. Ty, rodzice, dziadkowie, jeśli to możliwe, pradziadkowie. Przy każdej osobie dopisz kluczowe wydarzenia: choroby, straty, migracje, rozwody, dzieci nienarodzone, niewyjaśnione historie. Zaznacz emocje, które mogły towarzyszyć tym wydarzeniom, na przykład żal, lęk, wstyd, złość, samotność. Na koniec zaznacz kolorem miejsca, które odbijają się w Twoim życiu. Zastanów się, które wzorce powtarzasz, jakie historie noszę nieświadomie. Ćwiczenie drugie. List do przodka. Ma na celu uwolnienie emocjonalnej więzi poprzez wyrażenie niewypowiedzianych uczuć. Wybierz jedną osobę z rodu, z którą czujesz szczególny emocjonalny ciężar. Napisz do niej list, użyj własnych słów, na przykład widzę Twoje cierpienie. Czuję, jak bardzo chciałaś coś naprawić, ale nie mogłaś. Dziękuję Ci za życie. Oddaję Ci to, co do Ciebie należy. Jeśli poczujesz gotowość, zakończ list słowami: z miłości i szacunku zostawiam Twoją historię przy Tobie i wybieram swoją drogę. List możesz spalić lub schować jako osobisty rytuał. Kolejne ćwiczenie, medytacja uwolnienia rodowego. Ma na celu przeżycie emocjonalnego oddzielenia się od losów przodków z poziomu serca. Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Weź kilka spokojnych oddechów. Wyobraź sobie przed sobą swoich przodków, jednego po drugim. Niech będą w kręgu lub szeregu.
Zobacz, jak trzymają w rękach swoje emocje, ciężary, historie. W swoim sercu powiedz: widzę was. Dziękuję, że przeżyliście to wszystko, abym ja mogła żyć. Ale teraz to, co należy do was, oddaję wam z miłością. Zobacz, jak odzyskujesz swoją przestrzeń, twoje ciało, twoje życie, twój los. Na zakończenie poczuj wdzięczność i ugruntuj się. Wyobraź sobie, że twoje stopy są mocno połączone z ziemią. Ćwiczenie czwarte. Afirmacje odcięcia lojalności rodowej. Mają na celu programowanie podświadomości na nowe, zdrowe wzorce życia. Powtarzaj codziennie przez dwadzieścia jeden dni, rano lub przed snem. Dziękuję moim przodkom za życie. Nie muszę już powtarzać ich historii. Wybieram być wolna od bólu, który nie jest mój. Z miłością tworzę swoją unikalną drogę. Jestem bezpieczna, kiedy jestem sobą. Mogę być szczęśliwa, nawet jeśli moi przodkowie cierpieli. Można też nagrać własny głos i słuchać afirmacji w stanie relaksu. Kolejne ćwiczenie to praca z ciałem, uwolnienie energii rodowej. Ma na celu uwolnienie napięcia z ciała związanego z emocjonalnymi zapisami. Stań prosto, zamknij oczy, weź głęboki wdech. Poczuj, gdzie w ciele czujesz napięcie związane z rodem, na przykład ciężar w barkach, klatce piersiowej. Połóż tam dłonie i powiedz do siebie: widzę cię, jestem z tobą, możesz odejść. Zacznij poruszać się intuicyjnie, kołysz się, drgaj, oddychaj głęboko. Pozwól ciału wyrazić to, co było zatrzymane. Na koniec połóż się lub usiądź. Oddychaj spokojnie. Zauważ, co się zmieniło.
I tak, proszę Państwa, doszliśmy do końca tego odcinka. I podsumowując, dziedziczymy nie tylko geny, ale także emocjonalne historie naszych rodzin. To naturalne, że chcemy być lojalni wobec tych, którzy byli przed nami, z miłości i poczucia więzi. Ale aby naprawdę żyć swoim życiem, potrzebujemy świadomie zakończyć niepotrzebne powtarzanie cudzych dramatów. Totalna biologia daje nam narzędzia, uważność, odwagę, pracę z ciałem i emocjami. Jeśli poczujesz gotowość, aby zatrzymać dziedziczone konflikty, pamiętaj, że to nie jest akt odrzucenia rodu, lecz wyraz szacunku dla siebie i dla nich. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał, że był dla Państwa wartościowy i wiele rzeczy wniósł. Zrozumieliście? Jeśli tak, to proszę o serduszko, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Dziękuję za liczne komentarze. Piszcie nadal, co byście chcieli usłyszeć. A ja dzisiaj Państwu życzę, jak zwykle, spokojnego wieczoru, przespanej całej nocy. Nie miejcie żadnych problemów, żadnych konfliktów. Cieszcie się życiem, jest to naprawdę wielki dar. Mówiła Ewelina Ebenberger i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.